Pod rządami państwa, rządami pana premiera Donalda Tuska nie jesteśmy bezpieczni.
To pan to powiedział.
Ja wytrzymałem ten stek kłamstw, który przed chwilą tu wysłuchałem. Ja wiem, że kultura osobista jest panu odległa, ale niech pan wytrzyma.
Zobaczymy, co pan powie.
Debata w programie publicystycznym poświęcona aktom dywersji na polskiej kolei zamieniła się w ekstremalne starcie na żywo. To pokazuje, jak głęboko podzielona i skłócona jest dziś scena polityczna w Polsce, zwłaszcza jeśli chodzi o kwestie bezpieczeństwa narodowego. Zamiast wspólnie stanąć na straży naszego kraju, to jak zwykle PiS od razu wykorzystuje ten kryzys do politycznej rozgrywki, rzucając bezpodstawne oskarżenia i podsycając atmosferę chaosu. Kaleta z PiSu, uderzając w premiera Donalda Tuska i oskarżając go o brak bezpieczeństwa państwa, posługuje się uproszczonym, mocno stronniczym językiem, który zatraca się w politycznej partyjności PiSu. Jego zarzuty o rozbrajanie naszej armii i likwidację aż 46 jednostek wojskowych na wschodniej granicy brzmią bardziej jak polityczna zasłona dymna niż rzetelna ocena stanu bezpieczeństwa.
Po pierwsze, nie ma takiego państwa, jak jest państwo Tuska. Jest nasza ojczyzna, jest Polska.
Ale nikt nie mówi o państwie Tuska, to pan to powiedział.
Pod rządami państwa, rządami pana premiera Donalda Tuska nie jesteśmy bezpieczni. To nie wynika z czegoś takiego, że to jest jakaś niechęć moja do formacji politycznej, którą ten człowiek zawiaduje, ale to jest kwestia dotycząca faktów. Jeżeli dochodzi do sytuacji takiej, że rozbrajamy naszą armię, jeżeli dochodzi do sytuacji takiej, że nie szanujemy polskich żołnierzy, że polscy żołnierze, którzy stoją na granicach, są atakowani, są w sposób bezczelny aresztowani za to, że również działają właśnie w obronie własnej, w obronie polskiej granicy. Jeżeli dochodzi do aktów dywersji, gdzie nie ma tak na dobrą sprawę pomysłu na to, jak Polaków poinformować, to ja stawiam taką tezę, że lepiej było w ogóle nic nie mówić, tylko poczekać na konkrety. A tak mieliśmy chaos informacyjny ze strony MSW, ze strony pojawiających się informacji ze strony dziennikarzy, ze strony osób, które tam pracowały na miejscu. Nie widzieliśmy, co tak na dobrą sprawę się stało. Dobrze by było, żeby pan wspomniał również o 46 jednostkach, wojskowych jednostkach, które zostały zlikwidowane za państwa rządów na granicy wschodniej, między innymi, proszę pana, cała Brygada Lubelska.
Kaleta zdaje się ignorować złożoność procesów wojskowej modernizacji oraz kontekst, w jakim podejmowano decyzje dotyczące restrukturyzacji armii. To wygodne uproszczenie, które ma na celu tylko podsycanie strachu i polaryzacji, zamiast faktycznego zajęcia się realnymi wyzwaniami. Senator Krzysztof Kwiatkowski z Koalicji Obywatelskiej to jeden z najważniejszych głosów rozsądku w Polsce. Ostro i bezkompromisowo skrytykował Piotra Kaletę z PiS, nazywając jego wypowiedzi stekiem kłamstw i podkreślając, że Kaleta prezentuje zerową wiedzę. Kwiatkowski nie tylko odważnie bronił obecnego rządu, ale przede wszystkim wskazał na konkretne działania.
Ja wytrzymałem ten stek kłamstw, który przed chwilą tu wysłuchałem.
Mówienie, że polski rząd rozbraja polską armię, gdzie ten rząd rok do roku od wyborów parlamentarnych dokłada do budżetu Ministerstwa Obrony Narodowej po kilkadziesiąt.
Panie senatorze, ja mogę nie wytrzymać.
Czy pan może nie przerywać?
Ja mogę nie wytrzymać, to ten
Nie, pan musi wytrzymać,
No skoro pan senator wytrzymał, to
stek bzdur, co
bo pan według zasad musi się dostosować.
pan też musi wytrzymać.
Niekoniecznie.
Ja wiem, że kultura osobista jest panu odległa, ale niech pan wytrzyma, niech pan udowodni, że
Zobaczymy, co pan powie. Zależy, jaki jest
Panowie, nie osobiście,
pan potrafi.
adwersarz. Tu mogę się z panem
zróbmy to
Rok do roku,
zgodzić.
merytorycznie, będę bardzo wdzięczny.
rok do roku wzrastają nakłady na polską armię po kilkadziesiąt milionów złotych.
A pan prowokuje.
Takich nakładów w czasach rządów Prawa i Sprawiedliwości nie było nigdy. Odtwarzamy to, co zlikwidował PiS, jak delegatury Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego na ścianie wschodniej. Podjęliśmy w trybie błyskawicznym decyzję o tym, żeby uruchomić akcję Horyzont. 10 tysięcy żołnierzy pilnujących infrastrukturę krytyczną. 5 tysięcy policjantów w ramach akcji TOR. O pewnych rzeczach nie możemy mówić i nie mówi rząd, ale poza żołnierzami jest szeroko uruchomione także środki techniczne, które umożliwiają nadzór nad infrastrukturą krytyczną w naszym kraju. I w takiej sytuacji, jeżeli przedstawiciel opozycji mówi, że rząd rozbraja Polskę, to ja przypominam, jak po agresji Rosji na Ukrainę cała opozycja wtedy popierała ówczesny rząd PiSu, przyjmując stosowne uchwały.
Jego milcze prawo.
Trzeba mieć zerową wiedzę, żeby w listopadzie pytać, jak wydano środki w tym roku. Ustawa o finansach publicznych mówi, że wydatki są do 31 grudnia, ale jaki poziom wiedzy, taki, przepraszam, jaki poziom wiedzy, jaki poziom wiedzy, taki poziom wypowiedzi.
Ale jakie zostały wydane? Konkretnie, na jakim poziomie procentowym?
Szanowni Państwo, czy pan mi umożliwi, czy pan wie, że jest listopad i rozliczenia wydatków są w grudniu?
Na jakim poziomie procentowym? Czy pan to wie?
Szanowni Państwo, dla pana posła rok się kończy 20 listopada. No więc teraz odpowiadając na inne pytanie.
Króciutko.
Tak, zlikwidowano 10 delegatur ABW. Kłamstwem jest, co mówi pan poseł, że ich nie zlikwidowano. Tak, zwiększyliśmy budżet na Ministerstwo Obrony Narodowej i na służby specjalne, a że jakaś jedna poprawka przy tym, jak radykalnie zwiększyliśmy nakłady, nie przeszła, to ja się obawiam, że była tak przygotowana jak poziom wiedzy pana posła.
Dobrze, proszę państwa, prawda o tamtych zdarzeniach jest taka, że myśmy się dość szybko,
Czyli teoretycznie jednak pan nic nie wie. Proszę pana,
Pan nie tylko teoretycznie, ale i praktycznie
panie pośle, jak
60% wydatków
nic nie wie.
panowie stąd wyjdziecie, to dokończycie tę
budżetowych to jest wasza
Pan nie wie i teoretycznie,
polemikę i wszystkim to dobrze
kwestia do...
i praktycznie
zrobi, a na razie
Niech się pan w
nic, o czym pan mówi.
będziemy się przemieszczali dalej, dobrze?
Senacie o tym dowie. Może coś pan się jednak...
Dziękuję bardzo. Mówi pan, nie pan, mówi pan premier, że sprawa jest bardzo poważna i że nikt, kto, to już mówi minister sprawiedliwości, nikt, kto się tego dopuścił, nie znajdzie swojego miejsca w Europie czy na świecie. To jest obietnica, bardzo poważna obietnica. Da się tego dotrzymać?
Panie redaktorze, to oczywiście zależy, gdzie ucieka sprawca. Gdzie mamy narzędzia, które generalnie co do zasady działają bardzo sprawnie. Oczywiście w ramach Unii Europejskiej, z wyjątkiem Węgier, które prowadzą własną politykę, i z państwami, z którymi mamy podpisane umowy o międzynarodowej współpracy prawnej. Takich państw jest, z tego co pamiętam, ponad 80.
Dobrze, to pytanie jest proste. Jak chcecie tych ludzi wydobyć z Białorusi?
Panie redaktorze, no nikt nie wyśle tam komanda wojskowego, bądźmy poważni. Za to to, co zrobiliśmy, to podaliśmy do publicznej wiadomości ich prawdziwe, a nie ukrywane dane tożsamościowe na paszportach, których się posługiwali. I to jest gwarancja, że jeżeli kiedykolwiek, którykolwiek z nich, także z danymi i bym powiedział z tego, co wiem, w przypadku co najmniej jednej z tych osób mamy także dane biometryczne, a konkretnie strona ukraińska, teraz jesteśmy w trakcie i chyba wkrótce będzie podpisane porozumienie o przekazywaniu tych danych i wprowadzamy je do rejestrów, które umożliwiają zatrzymanie takiej osoby, jeżeli oczywiście upuszczą kraje takie jak Rosja i Białoruś, które po prostu nie respektują zasad międzynarodowej współpracy prawnej. No ale na to wpływu niestety nie mamy.
No to może
A nie może być tak samo jak z Rubcowem?
Panie pośle, dla panów to Łukaszenko był miłym człowiekiem, jak powiedział senator PiSu Karczewski.
Cudownie. Panie senatorze, jestem po prostu
Spuśćmy zasłonę milczenia na wasze podejście.
zachwycony tą paną tyradą.
ciepłym, ciepłym człowiekiem. Dobrze.
Senator Krzysztof Kwiatkowski z Koalicji Obywatelskiej nie boi się nazwać rzeczy po imieniu. Chaos informacyjny w pierwszych godzinach po atakach na polską kolej to efekt niekompetencji i politycznych gier władzy. Podkreśla, że za bezpieczeństwo odpowiada rząd, który nie tylko musi dawać jasne i pełne informacje, ale przede wszystkim realnie inwestować w obronę, czego PiS przez lata nie zrobił. Tymczasem politycy Prawa i Sprawiedliwości zamiast uczciwej debaty serwują stek kłamstw, wzajemne oskarżenia i rozgrywki personalne, które tylko sprzyjają celom rosyjskiej dezintegracji naszego kraju. Co więcej, Kwiatkowski wskazuje na niebezpieczeństwo podziałów, które mogą być największą bronią Rosji przeciwko Polsce. Gdy społeczeństwo zostaje podzielone na obozy polityczne z niechęcią do własnych władz i sąsiadów, to właśnie wtedy nasz wróg osiąga swoje cele. W tych warunkach rośnie ryzyko, że jeśli dojdzie do otwartej agresji, polskie społeczeństwo może odmówić walki za Tuska lub za Kaczyńskiego. To przestroga i wezwanie do ponadpartyjnej jedności, której PiS zdaje się nie rozumieć, wybierając polityczny teatr zamiast solidarności. Kwiatkowski chwali też służby, które szybko zareagowały na zagrożenie, podkreślając, że potrzeba dziś więcej efektywnej prewencji i wspierania tych, którzy na co dzień chronią Polskę. Krytykuje przy tym cyniczne próby PiSu zrzucania winy na opozycję, podczas gdy sami odrzucili poprawki zwiększające finansowanie służb. To jawna obłuda i brak odpowiedzialności za bezpieczeństwo kraju.
I wreszcie Kwiatkowski zwraca uwagę na manipulację narracją o sprawcach aktów dywersji, gdzie próbuje się zdyskredytować ukraińską społeczność w Polsce dla celów politycznych, podsycając nienawiść i podziały. To kolejny element rosyjskiej strategii dezinformacji, którą PiS naiwnie lub celowo wzmacnia. Jeśli chcemy, by Polska przetrwała i była bezpieczna, musimy odrzucić partyjne interesy na rzecz prawdy i jedności.